Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was, żeby pokazać Wam kilka takich nowości, które trafiło do mnie. E, część już po nowym roku, a część jeszcze w zeszłym roku. Zacznę może od tego, co przyszło do mnie z Chin. E, wybrałam sobie kilka rzeczy ze sklepu Born Pretty Store i ta paczka e, szła dosyć szybko, bo zamówiłam ją jakoś w połowie grudnia i przyszła jeszcze przed Nowym Rokiem, czyli w tej takiej przerwie pomiędzy świętami a Sylwestrem. E, I zamówiłam sobie dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów. E, wszystkie będą to jakieś tam akcesoria około makijażowe. Zaczniemy może od tego, co tutaj jest najbardziej widoczne. E, jest to taka kosmetyczka w fioletowym kolorze. Ona tutaj e, z wierzchu jest taka jakby z siatki e, i ma jakiś tam fioletowy brokat, natomiast w środku jest e, wyłożona taką jakby przezroczystą ceratą, dzięki czemu będzie ją bardzo łatwo myć i nic tam przez nią nie będzie przelatywało i też nie będzie się jakoś bardzo mocno brudziła. E, wydawało mi się na zdjęciu, że ona nie będzie jakaś bardzo pojemna, natomiast jak przyszła, to my, tutaj możecie zobaczyć, że ona dosyć mocno się jeszcze otwiera e, i naprawdę jest całkiem pojemna i myślę, że całkiem dużo rzeczy tam mi się uda zmieścić. Jest zapinana na suwak e, i nawet nie wygląda tak bardzo źle, jakby mi się mogło wydawać. E, naprawdę jestem z niej zadowolona i ten fioletowy kolor bardzo mi się podoba, ale szczerze mówiąc stwierdziłam, że chyba będę w niej przechowywała moje sztuczne rzęsy. Z drugiej strony nie wiem, czy one mi się tu jednak zmieszczą. No nie wiem jeszcze, co mnie będę trzymała, ale coś na pewno do niej włożę. A propos sztucznych rzęs, to wybrałam sobie właśnie dwa opakowania e, rzęs na pasku. Ja dwa opakowania rzęs jakiś tam z Chin już miałam, kiedyś, kiedyś dawno kupionych, były w spoko, ale bez większego szału. Natomiast podobno te rzęsy troszeczkę ewoluowały i są nieco lepsze, bo są bardziej elastyczne, bardziej miękkie i łatwiej jest je przykleić na powiekę. I wybrałam sobie dwa zestawy. W jednym jest pięć par i w drugim też jest pięć par. W sumie trochę podobne są te rzęsy i troszeczkę mi się wydaje, że są podobne do tych rzęs z Ardell Demi Wispies, czy tam Demi, ja ich nigdy nie odróżniam, szczerze mówiąc. W każdym razie pierwsze rzęsy, które mam, to są takie dosyć mocne rzęsy, ale te rzęsy nie są takie na prosto, tylko są takie typu crisscross, jeżeli można to tak nazwać. Są pokrzyżowane, więc będą wyglądały dużo bardziej naturalnie. Wyglądają one całkiem fajne i tak jak je tutaj dotykam, to są naprawdę bardzo mięciutkie. Jedyne, co mi się w nich nie podoba, to to, że są na czarnym pasku, no ale to już jest tylko i wyłącznie moja wina, bo tego nie zauważyłam na zdjęciu. Natomiast same rzęsy wydają się być bardzo miękkie i przyjemne. Zobaczymy, jak będzie z tym paskiem.
Natomiast też wydają się być dosyć długie, jeżeli chodzi o właśnie o tutaj o długość oka, więc myślę, że będę je musiała sobie delikatnie przyciąć do, do swojej powieki. I tutaj jeszcze jest napisane, że jest to jakiś model L jedenaście. Natomiast ja po prostu dam Wam link do tych rzęs na dole w opisie. I drugi model, jaki sobie wybrałam, jest to model nieco bardziej delikatny i te rzęsy są już takie na prosto, są tak jakby w kępkach, ale są proste, nie są takie pokrzyżowane i wyglądają tak. Też wydają się być dosyć miękkie, natomiast wydaje mi się, że tamte w fioletowym opakowaniu były bardziej delikatne. Też są dosyć długie i te już są na przezroczystym pasku, co mi się dużo bardziej podoba i one są na takiej jakby żyłce. Nie, one są po prostu na takim tradycyjnym pasku, jak to wszystkie rzęsy. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak się będą sprawdzały. Też na pewno wystąpią w jakimś moim makijażu i też Wam dam znać, jak one się u mnie sprawdzają. Kolejnym produktem jest to takie jajo do mm, nakładania podkładu. Jest to e, jajo inspirowane tym z Real Techniques. I jest to ta pomarańczowa gąbeczka, która z jednej strony jest lekko ścięta. To, co mi się wydaje, to to, że to jajo ma nieco jaśniejszy e, odcień niż e, ta oryginalna gąbka z Real Techniques. E, tak, w dotyku wydaje się być dosyć w porządku. Jak wiecie, ja to jajo z Real Techniques bardzo lubiłam, bardzo długo ja miałam i bardzo dobrze mi służyło. E, to wzięłam tak z czystej ciekawości, żeby zobaczyć, czy opłaca się kupować oryginał, czy może po prostu em, wystarczy kupić sobie kilka sztuk takich właśnie tanich jaj z Chin, bo one tam kosztują dosłownie grosze. E, nie śmierdzi nawet jakoś bardzo. No zobaczymy, dajcie koniecznie znać, czy chce, chciałybyście zobaczyć test tego jajeczka, czy ono daje radę, czy jest po prostu bublem. I ostatnia rzecz z Chin, jaka do mnie przyszła, jest to coś w takim złotym etui. Etui jest niesamowicie tandetne, niesamowicie beznadziejne. Etui mi się bardzo, bardzo, bardzo mocno nie podoba, natomiast w tym, w tym etui znajduje się zestaw pędzelków. I jest tu pięć takich niewielkich pędzelków z jasnym włosiem. W teorii trzy do oczu i dwa do twarzy. Może zaczniemy od tych do twarzy i ja szczerze Wam przyznam, że te pędzelki już macałam, dotykałam i jak na takie pierwsze wrażenie do takie dotykowe jest całkiem w porządku, myślałam, że będzie dużo gorzej. Pierwszy pędzelek, który w sumie najmniej mi się spodobał z całego tego zestawu, jest to taki płaski pędzelek generalnie do podkładu, natomiast no ja go pewnie będę używała do nakładania jakich ma- jakichś masek. Natomiast jest bardzo miękki, w ogóle nie kuje i to włosie ma takie bardzo, bardzo delikatne. Drugi pędzel do twarzy, jaki tutaj znajdujemy, jest to taki dosyć mały pędzelek, ale myślę, że bardzo fajnie sprawdzi się do różu czy do jakiegoś bronzera. Jeżeli chodzi o większe partie twarzy, to włosie jest bardzo miękkie i bardzo delikatne, aż po prostu chce się go miziać. Nie mam pojęcia, z czego jest ten pędzel wykonany, no raczej jest on syntetyczny, natomiast włosie jest niesamowicie mięciutkie, niesamowicie delikatne, takie aż wręcz puszyste.
I, i chciałoby się nim dotykać aż po twarzy i też jakoś nie śmierdzą bardzo mocno, bo pamiętam, że miałam taki, mam takie pędzle z e, również właśnie z Chin, taki zestaw chyba dziesięciu pędzli, pięć do twarzy i pięć do oczu. I one na początku śmierdziały niesamowicie, takim, wiecie, taką chińszczyzną, takim plastikiem, taką nie wiem w sumie nawet czym. Dalej przechodzimy do pędzli do oczu i najpierw mam taki rozcapierzoną małą kuleczkę. Wbrew pozorom całkiem fajny pędzel i myślę, że bardzo fajnie będzie się sprawdzał. Również jest bardzo miękka i wydaje się być bardzo delikatna, no ale zobaczymy, na pewno będą się pojawiały one też w moich jakichś tam filmikach z makijażami. Kolejny pędzelek do oczu to taki miniatura tego pędzelka do twarzy, taki płaski, cienki, do niczego niepotrzebny pędzelek. To moim zdaniem jest najgorszy pędzel z całego tego zestawu, ale również jest bardzo miękki. I ostatni to taki puchacz, również bardzo miękki i delikatny, bardzo fajny. Myślę, że do jakiegoś tam nakładania na szybko cienia na całą powiekę, czy gdzieś tam właśnie na co dzień jak się śpieszę i tylko chcę sobie machnąć jakimś tam jednym czy dwoma cieniami, to będzie jak znalazł. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te produkty z Chin. Teraz pokażę Wam dosłownie trzy, które kupiłam sobie już tutaj w Polsce stacjonarnie. Pierwszy to oczywiście coś, co musiałam sobie kupić na tej wielkiej, noworocznej, zawsze poświątecznej przecenie w Sephorze. Jest to Beauty Blender, ten oryginalny różowy Beauty Blender. Jak wiecie, ja na święta dostałam te Beauty Blenderki Micro Mini i z powodu tego, że była ta promocja i z powodu tego, że moje jajo z Nansha już jest naprawdę w opłakanym stanie, stwierdziłam, że skuszę się na oryginalny Beauty Blender. Miałam właśnie już kilka jego odpowiedników, jedne były lepsze, drugie były gorsze, ale z wielką chęcią przetestuję właśnie ten oryginał, zobaczę, czy rzeczywiście jest nad czym się zachwycać, czy może em, równie dobre są te jaja, które są o połowę tańsze. On normalnie kosztował chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast ja zapłaciłam za niego około tam pięćdziesiąt. E, I dwa produkty, które kupiłam sobie dosłownie kilka dni temu w Rossmannie. Pierwszy to taki dosyć nietypowy, bo jest to balsam po goleniu z Nivea. Nivea Men Sensitive jest to produkt, który najpierw w ogóle wylansowała Nikki Tutorials w swoich właśnie filmikach, gdzie pokazywała ten produkt jako świetną bazę pod makijaż. No i ten trend podłapało kilka różnych innych vlogerek, zarówno polskich, jak i zagranicznych. Pojawiło się w ostatnim czasie na YouTubie bardzo dużo testów tego produktu właśnie jako baza pod makijaż i wiele dziewczyn było z niego zadowolonych, więc stwierdziłam, że również wypróbuję. Natomiast nie chciałam kupować sobie tego wielkiego opakowania, które tam miało chyba dwieście czy ileś mililitrów. W Rossmannie jest dostępna właśnie taka miniaturka, która ma tylko trzydzieści mililitrów, kosztuje tam dosłownie kilka złotych i starczy, myślę, na kilka użyć.
Zobaczymy, czy się sprawdzi. Dajcie też koniecznie znać, czy chcecie e, filmik z testem e, właśnie tego produktu jako baza pod makijaż, bo ja szczerze Wam powiem, że jestem niesamowicie ciekawa, już nie mogę się doczekać, aż go użyję. E, I drugi produkt, który przykuł moją uwagę w szafie Lovely, e, jest to produkt do brwi. Jest to jasna, jasno-brązowa maskara do stylizacji brwi, stylizuje i utrwala Bro, Brow Gel Creator Color and Shape właśnie z marki Lovely i moja jest w numerku jeden. Z tego, co tutaj widzę na obrazku, to ona ma taką bardzo małą, e, mały aplikator, małą szczoteczkę. Nie wiem, jak dokładnie ten kolor będzie wyglądał, bo nie było niestety żadnych testerów tego produktu. E, I tutaj jeszcze muszę wyrzucić swój żal, bo tych e, maskar u mnie w Rossmannie było dokładnie sześć, natomiast pięć z nich było już otwarte i co najlepsze tutaj e, na złączeniu właśnie zakrętki z butelką jest naklejka, żeby nie otwierać tego produktu, natomiast no, jak on już jest otwarty, to ewidentnie jest to widoczne, że ta naklejka jest rozerwana. No niestety pięć produktów było otwartych. Na całe szczęście ten jeden jedyny uchował się nieotwarty i na niego się skusiłam i on kosztował coś około chyba sześć złotych, e, więc stwierdziłam, że za taką cenę mogę go wypróbować i zobaczymy, co to w ogóle z tego będzie. Też dajcie znać, czy chciałybyście może test tego produktu z Lovely. E, I to już było wszystko, to już wszystkie nowości, jakie ostatnio trafiły do mojej kosmetyczki. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście któryś z pokazanych przeze mnie produktów, czy macie może Beauty Blender i jak on u Was się sprawuje, czy jesteście z niego zadowoleni. Ja się tymczasem żegnam, dawajcie oczywiście łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!